Witam, z tej strony Dominik z Tęczowej Pasieki. Siema Wiki. Siema Józek.
Które?
Trzymaj, poczekaj, poczekaj. Robimy właśnie ogrodzenie dla naszych kurek.
To, to moje.
Będziemy mieli kurniczek. Pyk, pyk. Wikusia już tu. O, największa kurka wchodzi.
Hej!
Na razie przygotowujemy, dziury wykop- wykopiemy.
Tylko to wykopiemy.
Później słupeczki się pomaluje. Siateczkę się kupi. Wika, kopiemy dziury, nie? Bierz świderka.
To takie jak do góry, tak.
Wiktoria pomaga tacie. Zobaczcie, jak ona ciężko pracuje.
Tak robi jak, jak do
Chce mieć pyszne jajeczka, to musi pracować, tak, Wika?
A skąd?
<laughs> Pozdrawiamy was. Trzymajcie się.
Się mamy?
Hej!